Witam serdecznie, D J Adam M. Moi drodzy, gorąco zapraszam Was do odwiedzenia naszego kanału na portalu YouTube. Wystarczy wpisać w wyszukiwarkę Klub Futurysta i już pojawia Wam się nasz kanał. Tam od jakiegoś czasu wrzucamy, publikujemy specjalnie dla Was wywiady, które przeprowadzam z gwiazdami polskiej estrady. Moi drodzy, pierwszy wywiad, zespół Red Lips. Zespół Red Lips, czyli mega bomba energetyczna w postaci wokalistki, a także bardzo fajny wywiad do obejrzenia o tym, co aktualnie dzieje się w muzyce rozrywkowej. Drugi wywiad, Kuba Sienkiewicz, zespół Elektryczne Gitary. Wywiad przeprowadzony w Muzeum Miasta Łodzi z okazji jego koncertu zorganizowanego przez Fundację Połączeni Pasją. Moi drodzy, bardzo fajny wywiad, ym, także o muzyce rozrywkowej, natomiast merytorycznie skoncentrowaliśmy się tutaj zupełnie na czym innym. Merytorycznie, muzycznie gorąco zachęcam do tego wywiadu. I oczywiście wywiad numer trzy, wywiad dla mnie jak do tej pory najatrakcyjniejszy i który, który naprawdę zmotywował mnie do działania, czyli D J Hazel. D J Hazel, wywiad nakręcony w jego zajeździe Michałówka pod Toruniem, także gorąco zachęcam. Słuchajcie, ten wywiad numer trzy o odbiorcach, czyli o Was, o tym, jak wygląda nasza praca, o tym, jakie błędy popełniamy, jakich yy, bardzo fajne ciekawostki w ogóle od D J-a Hazela, także, także gorąco zachęcam. Trzy wywiady do tej pory, od stycznia jedziemy dalej. Między innymi, ach, nie będę zdradzał. Serdecznie zapraszam kanał na YouTubie Klub Futurysta. Dzięki wielkie.